Cześć, tutaj Tomek, Populous The Beginning, poziom 7, niewidzialny wróg. Po raz kolejny dwa kontynenty, tym razem tylko jedno wrogie plemię. Plemię Chumara. 10 wyznawców. My zaczynamy od czego? My zaczynamy standardowo od 6. Jedna kamienna głowa, jedna skarbnica wiedzy, właśnie czar niewidzialności. Czar niewidzialności możemy rzucić na dowolnego wyznawcę. Staje się on po prostu dla wroga niewidzialny. Może się zakraść do środka wioski i tam przypuścić atak znienacka. Dobrze. To zaczynamy. Dobrze. Widzę, że jest tutaj taki dość wąski cypelek. Puścimy może tutaj kilku, żeby zbudowali nam wieżę, żebyśmy mogli zacząć budować wioskę w dwóch punktach. Dobrze, szamanka sobie idzie dalej. Działamy.
Tsunami.
Dobrze, stosunkowo wolno się ładuje ta mana, ale mamy dopiero 20 wyznawców. Trzeba wykorzystać każdego wolnego dzikusa. Budować dalej. Kolejna chata. Jedziemy z tym. Dobrze, tu za chwilkę powstanie budynków. Może chatę wojownika też stworzymy. Szamanka.
Tsunami. Tsunami. Tsunami.
Szamankę wpuścimy tutaj. Za chwilę będziemy łączyli się z wrogiem. Dobrze. Co my tu mamy? Dzikus i dzikus. Poprosimy sobie tutaj wieżę.
Kai.
I szamanka tutaj. Kolejny dzikus.
Tsunama. Tsunama.
I kolejny dzikus. I bardzo dobrze. Niech nam zbuduje wieżę tutaj. Właśnie, bardzo mądrze, bardzo mądrze. Nie pionowo w górę, tylko po zboczu. Zaczniemy budować kolejną osadę. Groblę możemy jeszcze wrzucić. Czy grobla, z tego co pamiętam, jest niepotrzebna, bo przeciwnik sam połączy się z nami dość sprawnie. Ale okej, i tak nie korzystamy z many. Niech czary się ładują.
Tsunama. Tsunama.
Dobrze, mamy wieżę dla szamanki. Pięknie. Teraz troszeczkę przeszkodzimy wrogiej szamance, bo ona też pewnie tam pozyskuje wyznawców. Dobrze. Tak jest wieża, to pora na chatę. No, zbudowali budynek w którym się szkoli kapłanów. Musimy troszeczkę podgonić. Chatka, chatka, kolejna. Tam przesadziliśmy z tym ładowaniem czarów. Może wykorzystajmy to, co jest. Świetnie. Tą wieżę zdejmijmy. Budujmy dalej. Ale żeby nie było tak prosto, możemy też wieżyczkę tutaj postawić. I zanim pierwsi kapłani wroga wyjdą, my już powinniśmy mieć groblę. Dokładnie.
Tuskatsi. Kai.
Nasza szamanka może sobie tutaj śmiało atakować. Patrzę jeszcze tutaj na tą kamienną głowę. Mógłbym wam pokazać czar erozji. W sumie czemu nie?
Tuskaz.
Weźmiemy 4 wyznawców, którzy nic nie robią. 5 nawet potrzeba.
Kai.
Niestety chyba nie sięgniemy jej piorunem, a szkoda. Myślę, że już możemy tutaj atakować w tą stronę. Zażyczymy sobie 3 kapłanów. Gdzie jest budynek kapłanów? Jeszcze się nie zbudował? No jakby plany zniknęły. A, plany... Tak, plany zniknęły. No to kiepsko zagrałem. Dobrze, to zbudujemy chatę kapłanów tutaj. A szamanka wejdzie tutaj. Dobrze. Proszę, już wrogi kapłan. Wyczaili, że jesteśmy połączeni kontynentami. Dobrze, pozyskaliśmy czar erozji.
Taka. Taka.
Coś wolno ta budowa idzie.
Kai. Taka. Taka.
Dobrze, spokój z kolejnym kapłanem. Co oni tak cały czas szkolą? I kapłanów, i wojowników. No dobrze. Ustawimy sobie od razu linię.
Kai.
Musimy chwilę przeczekać.
Taka. Taka.
O właśnie. I wszyscy do szkolenia.
Taka.
O proszę, już nam chciała
Kai. Taka.
zabrać kilku śmiałków.
Kelu? Koniu. Koni.
Wreszcie jakaś linia obrony. Coś się dzieje, coś się tworzy. Kilku wojowników też sobie przygotujemy.
Onsie? Tiniu. Koni.
Fajnie, mamy już dwóch kapłanów.
Unaga. Taka.
Kelu? Tiniu. Koni.
Unaga.
Inya? Onsie? Koniu.
Fajnie. Tutaj pozyskujemy wyznawców, tylko musimy uważać na kapłanów, żeby nam kapłani nie przeszkadzali. Za chwilę zbudujemy... O proszę, co oni tu budują? Chyba troszeczkę się rozpędzili. Ale w ten sposób zbudujemy elegancką linię obrony. Można dołożyć jeszcze kilku wolnych. Doskonale. Zobaczcie, z jednego czy z dwóch kapłanów zrobiła się mega, mega obrona.
Onsie? Ilciu. Koniu.
Kai. Shoka.
Dobrze, a teraz tak, bo skupiamy się na jednym, a za chwilę pewnie wydarzy się coś innego. Przyznam szczerze, że kusi mnie, żeby tą szamankę zaatakować. No i można by dostawić jeszcze kilka budynków tutaj. Czemu nie?
Kondaya? Koniu.
Dobra, myślę, że troszeczkę przyspieszymy to. Idzie nam fajnie, z niczego zrobiło się 20 parę jednostek takich nadających się do walki.
Unaga.
Jeszcze ci kapłani, żeby nam nie przeszkadzali, byłoby ekstra.
Kai. Shoka.
Zniszczymy im wojowników.
Unaga.
Pokonajmy im szamankę. Dobrze. Tymczasowy spokój.
Kai.
Zniszczymy od razu kilka chat. Stracą wyznawców, stracą manę. Szamanka się wolniej zregeneruje. Co tu się dzieje? Wszystko ok.
Santaya.
A zdobędziemy sobie czar ze skarbnicy wiedzy. Przyznam, że jakoś czaru niewidzialności nigdy nie używałem.
Ina. Koniu. Ina. Koni. Koni.
Dobrze. Szamanka się zrespiła. I idzie już do nas. <laughs> Moglibyśmy bardzo fajnie załatwić kwestię przejścia jej tutaj, usunąć po prostu za pomocą erozji drogę. Właśnie, użyjmy erozji. Coś poczarujmy. W środku wioski. Dwa czary erozji. Zatopimy im kilka budynków.
Dasanko. Dasanko. Ka. Ka.
O właśnie, na tym polega działanie erozji. Cóż, mamy tu kilka budynków.
Shoka.
Tak naprawdę już niewiele im z tego zostało. Tak naprawdę wygląda to, jakby to były już ich ostatnie jednostki. Trzy budynki.
Kai. Ka. Ka. Shoka.
Tak też może być, że w tej chwili zrespiła się szamanka. To już jest koniec.
Shoka. Ka.
No cóż, poziom siódmy był jeszcze łatwiejszy niż poprzedni. Spodziewałem się troszeczkę dłuższej rozgrywki. A może następne będą ciekawsze, dłuższe, bardziej złożone. Nic, dzięki za odcinek i do zobaczenia następnym razem. Cześć!